Przepiękne zbiory z lasów i z łąk, i nawet tutaj z trawników niedaleko domu różne trawy. Jest to dosyć trudna praca, ale nieźle im to wychodzi.
Życie dla niektórych nie jest łatwe, bo jak przyjdzie przejść 30 kilometrów, a przynajmniej taki jeden dzień jest tak zwany maraton, gdzie rzeczywiście wędrówka jest bardzo długa. Poza tym na pobliskie jeziora także są dość porządne spacery, to na pewno zaprawa jest i kondycja na pewno się poprawia. Dzieci często chcą, czy młodzież wiedzieć, a co teraz będzie? I często ich się zaskakuje. Czy powiedzmy też ta wola ich się musi nagiąć, mi się nie chce się, no ale idziemy, prawda? Potem wracają, są zadowoleni, że jednak warto było pójść.
Przynieście mi! Wszystko w porządku? Tak. Tak. Widziałem tam, ktoś się ruszał, ale to chyba zwierzak. Już sobie powiem. Dobrze.
Najpierw idzie czwórka, potem trójka i ty idziesz ostatni.
Nie, zaatakujmy wszyscy razem. Będziemy mieli większe szanse na przedarcie się.
No dobrze, to najpierw pierwsza grupa niech uderzy w obronę, wyjdzie za mur i tam my od razu uderzymy.
Chłopaki, wróg! Zamykać bramy! Wszyscy na stanowiska! Cofać się! Cofać się! Cofać się! Cofać się!
Uczą się zabawy grupowej, zespołowej, bo musi być dowódca, muszą być żołnierze rozstawieni, musi być strategia opracowana. Tak samo ci, którzy atakują obóz, muszą wziąć pod uwagę, gdzie jest najsłabsza strona, którędy zaatakować. No i potem sama walka, która wygląda groźnie, ale wcale taką już groźną nie jest.
Ponieważ w liście świętego Pawła mamy bardzo piękny tekst mówiący, abyśmy byli uzbrojeni, że wiara nasza to też potrzeba i pancerz, uzbrojenie, i miecz. Może nie chciałbym tutaj całości może omawiać, ale tak faktycznie jest. Bo wiara to przecież też zmaganie z trudami życia. To człowiek musi być uzbrojony w cierpliwość, w najróżniejsze cnoty. I z tej zabawy przenosimy te dzieci, młodzież, do tekstu odnosimy do tekstu biblijnego, gdzie rzeczywiście ten motyw jest poruszany w obrazowy sposób u świętego Pawła.
Wojownicy, byliście dzielni w czasie bitwy. Obroniliście twierdzę. Sprawdziliście się w trudzie. Będziecie pasowani na rycerzy. Czy będziecie wierni Bogu i królowi?
Co umiłowałeś najbardziej? Pola, lasy, łąki, czy bagna, jeziora, czy wydmy?
Umiłowałem Boga, a także bagna.
Mianuję cię na rycerza bagien. Pielęgnuj je i broń, bo to Królestwo Boże.
Co umiłowałeś najbardziej?
Umiłowałem Boga, a także las.
Mianuję cię na rycerza lasu. Pielęgnuj go i broń, bo to Królestwo Boże. Wojowniku, w czasie bitwy nie zachowałeś reguł. Złamałeś kodeks rycerski. Pójdź do kata.
Pochyl głowę.
I przez głowę go.
Idź do kata na chłostę.
Pochyl głowę.
Mojcion!
Dajcie tego wojownika.
Daj go.
Proś królową o łaskę. Chodź tu. Proś królową o łaskę. Klęknij i proś o łaskę królową.
Wybaczam ci.
Chodź, wojowniku. Ponieważ kocha cię serce panieńskie, mianuję cię na rycerza pól, pielęgnuj jej broń, bo to Królestwo Boże.
Chciałem jeszcze wrócić do może tych religijnych jeszcze elementów tej całej naszej pracy, że jeśli drogę krzyżową mamy w kościołach, w kaplicach, tak tutaj staramy się, szczególnie w piątki, sami przygotowywać te komentarze. To znaczy oni w grupach po prostu przygotowują. Odczytywana jest ta droga krzyżowa, kiedy idziemy pod górę, nie wśród domów, może wśród ludzi, ale idziemy pod górę w lesie, gdzieś tam między drzewami się przedzierając. Na pewno to ma zupełnie inne przeżycie, daje inne doświadczenie. Czy wbijanie tych gwoździ do krzyża, wkopywanie tego krzyża. Na pewno dla wielu jest to jakaś forma modlitwy, gdzie rzeczywiście oni, powiedziałbym, zaryzykowałbym, głębiej się modlą, czy bardziej się skupią.